Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Świat zwariował. Ogłoszono ostatnio we wszystkich mediach niesamowitą wiadomość. Na aukcji dzieł sztuki ma być sprzedane dzieło słynnego na cały świat artysty. Cena wywoławcza $1 000 000. Wszyscy są pewni, że za dużo większą sumę to dzieło zostanie sprzedane, a dzieło to na białej ścianie przyklejony srebrną taśmą na ukos banan. Zwykły banan. No i teraz co będzie, jak ktoś kupi to dzieło? Nie dadzą mu tego banana i tej taśmy, tylko dadzą mu kartkę, na której będzie napisane szczegółowo, jak zrobić sobie to dzieło. Za tą kartkę zapłaci się $1 000 000. No i teraz będzie napisane, ile centymetrów od podłogi, znaczy jaka to ma być biel tej ściany, ile centymetrów od podłogi ma być umieszczony ten banan i pod jakim kątem przekręcony, i że powinien mieć plamy takie na żółtym bananie, takie ciemne plamy, no i że ta taśma powinna być srebrna, takie srebro przyklejona lekko na ukos, dokładnie określone ile na ukos. No i ktoś sobie za ten $1 000 000 takiego banana umieści na ścianie. No paranoja. Paranoja. I jeszcze pytanie, co to ma wyrażać, prawda? Bo ja pamiętam takie awanturę, może nie awanturę, ale z dziełami Hasiora. Było tak, że no, Hasior był na topie, zresztą wielki artysta, działający w kierunku, czy działający w ten sposób, że tworzył dzieła sztuki, które głównie coś wyrażały, znaczy niekoniecznie były piękne, ale coś wyrażały, no i faktycznie coś czasami ważnego wyrażały. No i było takie słynne dzieło Hasiora, które się wieszało na ścianie, bochenek chleba, w niego wbity nóż i z tego miejsca, gdzie nóż został wbity w chleb, cieknie czerwona farba, znaczy zastygnięta, no tak jakby ciekła krew. No. Wymowy tego dzieła nie ma co tłumaczyć. Hasior je sprzedał za jakąś no, rozsądną sumę, może nie małą, ale nie jakąś wielką. No i ten, który kupił to dzieło, po roku czy półtora roku odesłał je Hasiorowi, zdenerwowany, ponieważ chleb wysechł i się rozpadł na tej ścianie. No jedyna rada, jaką można było mu udzielić, żeby sobie sam <laughs> zrobił to dzieło jeszcze raz, prawda, i Coś takiego no, można powiesić na ścianie, z tym, że no nie, bez szaleństwa, prawda? No i teraz zobaczmy, że po pierwsze sztuka nowoczesna już nie ma nic wspólnego ze sztuką, bo bardzo często już w ogóle nic nie wyraża. To jest niesamowite, jak tą sztukę współczesną, która ani nie jest piękna, ani nic nie wyraża, bardzo często lansuje się jako jedyną prawdziwą sztukę. Jest taki serial bardzo popularny, Rancho. Ja pamiętam mój szok, jak zetknąłem się z takim człowiekiem ze wsi, piliśmy razem kawę, rozmawialiśmy na różne tematy i on powiedział: o, wie pan, ja to oglądam wciąż ten serial Rancho, bo on mówi taką prawdę o wsi. Jaką prawdę? Tam jest sama propaganda. Ale w ramach tej propagandy jest tam malarz, ten Kusy, prawda, maluje takie obrazy abstrakcyjne, których nikt w okolicy nie rozumie, rozumie to tylko jedna pani krytyk sztuki. No i oni rozmawiają, już nie pamiętam, czy to on się wypowiada, czy ona się wypowiada, mówi, no prymitywy to sobie wieszają Fałata czy Chełmońskiego, no ale ludzie o wyższym poziomie, no to właśnie wieszają sobie abstrakcyjne malarstwo, prawda? I teraz może tak być, że abstrakcyjny obraz jest jakoś piękny, znaczy po prostu jest piękny. Z tym, że tu jest ten problem, który funkcjonował od początku kultury europejskiej, jeszcze z czasów starożytnej Grecji, problem tego, czym jest sztuka. I w pewnym momencie podsumował to i ujął najbardziej celnie Arystoteles, który powiedział, sztuka naśladuje naturę i sztuka powstaje w intelekcie praktycznym, w intelekcie, w którym powstają koncepcje domów, mebli i tak dalej. I z tego intelektu praktycznego za pomocą rąk jest przenoszona w świat materialny, to znaczy wytwarza się tą ideę, ten pomysł powstały w intelekcie praktycznym, wytwarza się w jakimś tworzywie. No i teraz zasada, sztuka naśladuje naturę. Arystoteles był poganinem. On głosił, że jest jakiś pierwszy poruszyciel, który jest inny od całego świata, który ma intelekt, ale nie odnosił się do tego pierwszego poruszyciela jakoś inaczej, tylko niż filozoficznie. A ten pierwszy poruszyciel potrzebny mu był do do wyjaśnienia, skąd się wzięła rzeczywistość, dlaczego jest taka, jaka jest. Natomiast później święty Tomasz z Akwinu, który odwoływał się do Arystotelesa, który uczynił Arystotelesa punktem wyjścia dla swojej refleksji filozoficznej, no nie we wszystkich wymiarach, mówił, że no największe piękno, jakie jedyne piękno wytwarza Bóg. Prawda? Bóg jest sam prawdą, dobrem, pięknem. I jako istota najdoskonalsza tworzy swoje dzieła, stwarza świat, ale ten świat to jest też jedno wielkie arcydzieło sztuki, czy jeszcze lepiej można by powiedzieć takie wielkie zbiorowisko dzieł sztuki, które są w pewnej harmonii, łącznie je biorąc. I stąd święty Tomasz dopowiedział, Arystoteles mówił, że sztuka naśladuje naturę. I w sztuce nie było, w naturze nie było linii prostych, więc w sztuce nie było linii prostych. W meblach na przykład nie były linii prostych. Meble przez wieki nie tylko służyły do siedzenia, <laughs> znaczy krzesła nie tylko służyły do siedzenia. Meble nie tylko służyły do tego, co miały służyć, prawda, znaczy łóżka, stoły, biurka, ale w związku z tym, że to były meble człowieka i dla człowieka, człowieka, dla którego piękno jest ważne, miały być piękne. I były piękne, bo artyści uznawali tą zasadę, realizowali tą zasadę, sztuka naśladuje naturę. Prawda? To wystarczy pójść do pałacu w Wilanowie i zobaczyć, że na przykład krzesła są tak wyrzeźbione, że pełno na nich motywów roślinnych, liści, kwiatów. Nie ma tam linii prostych oczywiście, natomiast nogi krzeseł bardzo często są wyrzeźbione tak, że wyglądają jak łapy lwów na przykład. I sztuka, która zaczęła się pojawiać w pewnym momencie, która składała się z linii prostych, budynki, meble, znaczy budynki i meble zaczęły składać się z linii prostych też z jednego prostego powodu, bo tak było łatwiej i taniej i szybciej. Natomiast nie brano pod uwagę już w ogóle tej wartości piękna, tylko sama użyteczność, chociaż jeżeli pojedziemy do Łodzi i obejrzymy różne budynki fabryk budowane w XIX wieku, na początku XX wieku, to te budynki są piękne. Budynki administracji tych fabryk są piękne. Osiedla budowane przez właścicieli fabryk dla robotników są piękne. To podobnie w Katowicach można znaleźć takie osiedla budowane przez właścicieli kopalń dla górników, które też są piękne. Ale w każdym razie to był jeden powód pojawienia się linii prostych w sztuce, ale był też drugi powód, że było to z założenia przeciwko Bogu. W świecie nas otaczającym, w naturze nie ma linii prostych, to jak człowiek wytworzy linie proste, to będzie takim twórcą konkurencyjnym do Boga, będzie inaczej postępował niż Bóg. To swego rodzaju bunt przeciwko Bogu, próba takiego psztyczka Panu Bogu w nos. I teraz zobaczmy, jak, znaczy rozmawiałem z jednym z malarzy i on powiedział tak, że gdzieś kiedyś w XIX wieku bodajże pod koniec pojawił się jakiś taki autorytet pochodzący z Rosji, autorytet w dziedzinie sztuki i on zaczął lansować dwie rzeczy, to znaczy autorytet malarza, geniusz malarza, to zaczął lansować, i oryginalność, znaczy, że to jest właśnie wytwór tego malarza, i trzecia rzecz, wartość, znaczy, że obraz wytworzony przez malarza, który został uznany za geniusza, ma kosztować 10 tysięcy razy więcej niż obraz wytworzony przez kogoś innego. I to się przyjęło, to znaczy przyjęło się też, ja w swojej tej ostatniej książce o masonerii, Masoneria w pigułce od pradziejów do 2030 roku, piszę, że no, kiedy pojawił się pieniądz fiducjarny, który jest kreowany na zasadzie fiat money, niech się stanie pieniądz z niczego, no to był problem, że coraz więcej pieniądza produkowano i ta ilość pieniądza nie odpowiadała ilości towaru na rynku i zaczęto wymyślać różne wirtualne towary. I jednym z takich pomysłów było dzieła sztuki. Dzieła sztuki zaczęto traktować jak złoto, jak lokatę kapitału i te dzieła sztuki poszybowały ich ceny, poszybowały gwałtownie daleko w górę. I to było po to, żeby ściągnąć ten pusty pieniądz z rynku, żeby on nie był pusty, bo ma pokrycie w dziełach sztuki. Teraz setki milionów, jak nie miliardy dolarów mają pokrycie w dziełach sztuki. Ale jest to absurdalne. Zobaczmy, to dotyka i Polski, gdzie gdzieś z drugiego końca Europy ściąga się jakiś obraz, wiezie się go przez całą Europę, specjalne, bardzo drogie procedury, ochrona, olbrzymie ubezpieczenie, później trafia do Muzeum Narodowego w Warszawie na przykład, tutaj specjalna pancerna szyba, strażnicy. Później znowu się ten obraz odwozi i to kosztuje straszne pieniądze. I za te pieniądze, te pieniądze są po to, żeby ludzie zobaczyli oryginalny obraz. Znaczy, jeżeli ktoś śledził chociaż trochę historię fałszerstwa sztuki, historię fałszerzy, to dosyć dawno pojawili się tacy fałszerze, którzy tak fałszowali obrazy, że nikt nie był w stanie stwierdzić, czy to jest oryginał, czy to nie jest oryginał. I jedyny sposób stwierdzenia autentyczności to było historia obrazu, prawda? Skąd on się wziął. Chociaż zdarza się, że pojawiają się wielkie dzieła sztuki, których historia obrazu, których historia nie jest znana, bo taki fałszerz brał płótno, jeżeli obraz był powiedzmy XVII-wieczny, to brał płótno z XVII wieku, ramy z XVII wieku, techniki malarskie, techniki farby wytwarzał tak jak w XVII wieku, no i robił kopię albo w ogóle <laughs> obraz od nowa, który wyglądał powiedzmy na obraz Van Gogha, no i obraz był przepiękny. Jeszcze jedna uwaga na marginesie, że a propos tej oryginalności tworu artysty, przecież znaczy było tak oczywiście w dawnych wiekach, że obraz z ręki wielkiego mistrza kosztował drożej, prawda? Znaczy tu chodziło o to, że ludzie mieli pewność, że ten obraz będzie piękny. No i teraz tacy wielcy malarze, wielu wielkich malarzy miało swoje pracownie, w których pracowali dla nich inni malarze i później to jakoś stwierdzano, czy ten obraz był inaczej oznakowany, już tego nie wiem, że no było określenie obraz z pracowni mistrza, nie autorstwa mistrza, tylko z pracowni mistrza, chociaż bardzo często nikt nie wie do końca, jakie było to ta piecza tego mistrza nad tym obrazem, czy on tylko ich pilnował i dawał im ustne dyspozycje, czy też sam brał udział w powstaniu tego obrazu, w części go malował, w jakichś elementach, które uznawał za najważniejsze, które świadczyły o wielkości dzieła. Więc zrobiła się irracjonalna paranoja, bo zobaczmy, no tak, obraz z pracowni mistrza, równie piękny jak obraz mistrza, kosztuje 1/3 tej ceny, czy 1/5, mówię o starych mistrzach, ale wieziemy ten obraz przez całą Europę, żeby ludzie zobaczyli i powiedzmy, że kosztuje to $1 000 000. To za $1 000 000 można, proszę Państwa, namalować 5 tysięcy za obraz liczę, niech będzie, to już jest dużo. 50 tysięcy 10 obrazów, 500 tysięcy 100 obrazów, milion 200 obrazów. To za milion dolarów z palcem w uchu można namalować 200 kopii tak dobrych, że będzie trzeba wzywać specjalistów, chemików, fizyków i tak dalej, żeby stwierdzili, czy to jest oryginał, czy to nie jest oryginał. I pokazywać te kopie w muzeach. O co chodzi w malarstwie? O piękno. A co tu ma do rzeczy oryginalność? Prawda? Czy to nie jest żadna wartość? Realnie to nie jest żadna wartość. I był taki myśliciel w okresie międzywojennym, który chciał wielkiej, wspaniałej, kulturalnej Polski. I on rzucił taką ideę, żeby zmierzać do tego, żeby we wszystkich miasteczkach w Polsce były muzea z obrazami, z wielkim malarstwem, muzea malarstwa polskiego, muzea konkretnych malarzy, Chełmońskiego, Fałata, muzea europejskiego malarstwa i w tych muzeach byłyby kopie. Prawda? No i teraz jeżeli ktoś idzie do muzeum, żeby obejrzeć oryginał i powie, że on nie pójdzie oglądać kopii, no to coś tu jest nie tak, to bez sensu, to jakiś snobizm, absurdalny snobizm, jakaś sytuacja irracjonalna, bo idziemy oglądać obrazy po to, żeby mieć styczność z pięknem. Bo zobaczmy tu jeszcze jedną rzecz. Sztuka naśladuje naturę. Malarz, to przeżyłem w Kazimierzu nad Wisłą, prawda? Znaczy tu poprzez naturę rozumiemy po prostu to, co widzimy. Że przyjeżdżało do Kazimierza wielu malarzy i teraz tam przyjeżdża wielu malarzy, jest wiele galerii, sprzedaje się obrazy współczesne w tych galeriach, ale wszystkie te obrazy, czy to w tych galeriach, gdzie się sprzedaje, czy w muzeum w Kazimierzu, to są obrazy Kazimierza i okolic, Wisły, widoku z poszczególnych wzgórz, no, choćby z Góry Trzech Krzyży, czy widoku Góry Trzech Krzyży. No i teraz obejrzymy sobie te wszystkie galerie, gdzie są te współczesne malunki. No i mówimy, no w porządku, ładny obraz, ładny obraz. A później idziemy do muzeum i w muzeum są obrazy, na których jest to samo, co na tych obrazach w galeriach, ale te obrazy w muzeum są namalowane przez wielkich, uznanych już mistrzów i widzimy różnicę.
Te obrazy tych wielkich malarzy są przepiękne, cudowne, wspaniałe. Natomiast te obrazy w galeriach są poprawne. I teraz, dlaczego taka różnica? Na czym polega ten geniusz? No i teraz odpowiedź na to pytanie była zawsze taka, że obraz może uchwycić piękno, które jest w otaczającym nas świecie, bo ono pochodzi od Boga, tylko że tego piękna nie zawsze, to piękno nie zawsze widać, albo nie każdy je widzi. I malarz to piękno wydobywa, to piękno akcentuje, prowadzi widzów, tych, którzy patrzą na obrazy, prowadzi do tego piękna no, we właściwy dla siebie artystyczny sposób. Człowiek nie potrafi stworzyć piękna. Piękno potrafi stworzyć Bóg. Człowiek o pewnej wrażliwości, pewnych talentach potrafi pokazać to piękno, powtórzyć, wydobyć. I kiedyś byłem na warszawskiej jesieni Festiwalu Muzyki Współczesnej i tam się pojawił taki zespół razem z kompozytorami gdzieś z Ameryki Południowej i oni stawiali taką tezę, że muzyka nas otacza, że muzyka jest w świecie, w śpiewie ptaków, ale nie chodzi o pojedynczego ptaka, tylko chodzi o to, że powiedzmy idziemy do lasu i słyszymy tam śpiew wielu ptaków, szum wiatru i tak dalej. I oni twierdzili, że to jest muzyka, tylko że ludzie tego nie słyszą i oni chcą, żeby ludzie to usłyszeli, żeby zwrócili na to uwagę i oni nagrywali te dźwięki natury i robili, jak sami mówili, oprawę muzyczną, czyli orkiestra grała taką muzykę, która miała stanowić tło do tej muzyki natury. No i faktycznie jak słuchało się ich utworów, to no były piękne. Nie była to taka współczesna muzyka typu rzępolenie, prawda? Kiedyś byłem na takim koncercie o 23:00, pełna sala ludzi też w ramach warszawskiej jesieni i to była muzyka elektroniczna. Na scenie stały tylko głośniki. No i koncert się zaczął. Pierwszy utwór nosił tam jakiś wspaniały tytuł, taki pociągający, podniecający. Trwał 20 minut i z tych głośników leciało coś takiego.
I tak przez 20 minut. Wysłuchałem z uwagą do końca tego utworu, czekając, że on mnie poruszy, że w nim coś się pojawi takiego pięknego, ale się nie doczekałem. Natomiast jak utwór się skończył, to się rozejrzałem i było na sali już tylko z 10 osób. Reszta wyszła. No, jest taki słynny utwór Johna Cage'a, wielkiego kompozytora, na fortepian i dwie siekiery, prawda? Stoi fortepian. No nie, przepraszam, to jest inny utwór. Natomiast Johna Cage'a to jest słynny utwór, który w każdej encyklopedii muzyki Państwo znajdziecie. 3 minuty nosi tytuł bodajże, albo 5 minut. No, wchodzi pianista, siada przy fortepianie i 3 minuty się nie rusza, i po 3 minutach wstaje. Wariactwo, wariactwo. Więc zobaczmy, ile byśmy skorzystali, gdyby nie było tego wariactwa, gdyby pieniądze przeznaczało się nie na przewożenie wielkich dzieł sztuki z kraju do kraju, tylko na kopie. Na kopie takie, że malarz, krytyk malarski by powiedział, no to jest oryginał, prawda? To znaczy w tym sensie, dlatego mówię krytyk, że nie chodzi tu o chemiczne różnice czy fizyczne różnice, tylko estetyczne różnice, że no ta kopia estetycznie w perspektywie piękna niczym nie różni się od oryginału. Jak świat znormalnieje, jak masoni odejdą, jak poganie odejdą, jak Unia Europejska przestanie istnieć, jak lewica pójdzie w niepamięć, no to wtedy będziemy mieli świat piękna. Dziękuję bardzo.